Cieszę się, że oni mają taką możliwość uczenia się kaszubskiego, bo my takiej możliwości nie mieliśmy. Dzieci, jeżeli będą umiały, to będzie bardzo dobrze.
To tak bëło, ale terô pò prôwdze wszãdze je mòżnosc, żebë sã ùczëc kaszëbsczégò w szkòłach. Przódë kaszëbsczi béł wëpiéróny, nawetka bëło bité za gôdanié pò kaszëbskù. Temù tak cãżkò je przekònac rodzëców, żebë pòsëlëlë dzecë. Te problemë pòkònóné są ju w Kartuzach. W szkòle numer 2, gdze pierszi rôz zrëchtowónô bëła kaszëbskô majówka.
Robimy to po to, aby pielęgnować kulturę kaszubską, język kaszubski. Dzieci uczą się kaszubskiego poprzez taniec i śpiew. W naszym szkolnym zespole pieśni i tańca „Słonuszka” uczą się tradycji kaszubskiej, umiłowania kultury. Pokazują swoim rodzicom, którzy już często zapomnieli, że z tej ziemi pochodzą, z kaszubskiej ziemi. Pokazują, jak się mówi, jak się tańczy, jak znają historię.
Dzieci coraz bardziej akurat garną się do tego, żeby mówić po kaszubskim. Niestety, my nie umiemy, bo u nas znowu się nie mówiło, a chcemy, żeby nasze dzieci się nauczyły.
My jesteśmy dumni, że nasze dzieci chodzą. Właściwie chodzi jedno dziecko, które kończy szkołę, ale dwójka już skończyła, że mogły do tej szkoły chodzić. Występowały w zespole „Słonuszka”. No i myślę, że zdobywały sukcesy dla tej szkoły, a najmłodszy w tej chwili występuje w zespole teatralnym.
Proszã, wëpij wszëtkò.
Dzãka. Jak to dobrze, że na tim swiece są jesz taczé dobré dzecë. Za to pòczestujã waji czims. Ò, czim? To je ptôszé mléczkò. Je baro smaczné. Pò nim wa bãdzeta rosa pò młozach. Wezta, wezta.
Nié, nie bierzta! Móma nie kôza nic brac òd òbcëch.
Wezta,
wez!
Od wielu lat pielęgnujemy kulturę kaszubską. I dzisiaj właśnie pokazaliśmy talenty naszych dzieci, to, co potrafią, czego się nauczyły, ich talent, ich osiągnięcia. Wystąpił wspaniały, utytułowany Teatr Kaszubski „Świetliki”, który zdobywa nagrody również ogólnopolskie.
Mëslimë, że to zintrigùje to całé to miasto i wedłùg tegò bãdze cos dobrégò jesz. Bãdą dlô wszëtczich przëjemnô impreza, ale z drëdżi stronë cos taczégò charitatiwnégò dlô szkòłë. Bò wiedno tu je cos, bò blaczi są, tu je bòjiskò do zrobieniô i taczich përznã w bùdinkù téż. I z tegò pieniãdzy, z tegò dochòdu më chcemë cos tam zrobic.
Jinaczi sprawa wëzdrzi w terenie, dze Kaszëbów je mni, jak w Bòżim Pòlu w gminie Łãczëce. Czedës bëła to wies dëcht kaszëbskô, chòc téż mieszkało w ni wiele Miemców. Pò wòjnie przëcygnãlë z różnëch strón kraju. Kaszëbów je tam kòle 50%.
Jest to rzeczywiście wieś specyficzna. Ludność ma różne korzenie, różne pochodzenie, ale i też kaszubskie. Robiliśmy niedawno ankietę, zainteresowanie nauczaniem języka kaszubskiego. Okazuje się, że są rodzice, którzy deklarują taką chęć, żeby dziecko uczyło się języka kaszubskiego.
Takô deklaracji to je baro wiele. Wierã w wiôldżim dzélu je tak dzãka pòstawie òbù direktorków, Kaszëbków zaangażowónëch nié òd dzys.
Edukacją regionalną w naszej szkole zajmujemy się właściwie od dobrych 10 lat. Na początku uczniowie klas najmłodszych, klas zintegrowanych, pierwszych, trzecich, uczestniczą właśnie w formie zabawy, tańczą, śpiewają. Następnie w klasach starszych to już są konkursy recytatorskie. No i kończymy na edukacji regionalnej w gimnazjum.
Dzysô pierszi rôz jem w szkòle. Z radoscą czekóm tëch dniów wiele. Jô wiém, jô wiém, to bãdze mój szczestlëwi dzéń. Werónkã znajã òd zerówczi. Mô wiedno dlô mie mitczi krówczi, a jô, a jô bë leno dërchã jôdł i jôdł.
W naszej szkole działa zespół regionalny pod nazwą Wietewczi i zdobyliśmy fundusze ze środków sołectwa i nie tylko, od sponsorów pozyskaliśmy na wykonanie strojów kaszubskich. Ten zespół tańczy, śpiewa. Poza tym działa u nas chór szkolny. Bierzemy udział w programie Śpiewająca Polska. I tutaj repertuar jest zarówno polski, jak i też kaszubski, zaczerpnięty ze współczesnych kompozytorów, ale i też dorobek, który mamy od wielu lat.
Chór istnieje już kilka lat, śpiewa repertuar różny. I kościelny, i świecki, i kaszubski między innymi, szczególnie kaszubski na pieśń wielkopostną i oczywiście kolędy kaszubskie. Dziewczyny uwielbiają śpiewać. Mamy też kilku rodzynków. Oni śpiewają trochę ciszej, ale starają się też bardzo. No i najbardziej denerwują się dziewczyny z trzecich klas, bo odchodzą już od chóru i płaczą za nami, z kim będą teraz śpiewać.
Bardzo miło spędzamy czas. Znaczy uczęszczam do trzeciej klasy gimnazjum. Jest mi naprawdę bardzo smutno i moim koleżankom również, że już musimy odchodzić, bo bardzo się zżyłyśmy z panią. Świetnie spędzamy czas, jeździmy na występy, możemy obserwować inne chóry i bardzo wiele nauczyłyśmy się przez te 3 lata.
Ten chór jest dla mnie szansą na rozwijanie dalszego mojego talentu.
Od pierwszej klasy szkoły podstawowej biorę udział w konkursach kaszubskich i myślę, że warto, bo naprawdę można się rozwijać.
Chór „Bel canto” mô w doróbkù czile wòjewódzczich sukcesów, czë to na gòdowëch przezérkach, czë wiôlgòpòstny piesni. Terô rëchtëje sã do nastãpnégò wiôldżégò i wëjątkòwégò dokôzu, jaczim mdze Òratorium Sjanowsczé.
Przygotowujemy sã ju do tegò òdpùstu i pòd wzglãdã materialnym, żebë wszëtczé remòntë zrobic dokòła kòscoła, no ale i dëchòwò. Bãdze z òdpùstã związóné pierszé sjanowsczé òratorium, chtërne przëgòtowùją spiéwôcë i chórë kaszëbsczé. No, z tegò bãdzã bardzo rôd, że no, przez to pewno staniemë sã barżi znany i w całi Pòlsce.
Bardzo cieszymy się, że możemy wystąpić w Oratorium Sianowskim, ponieważ nasz zespół śpiewa repertuar własny, można powiedzieć autorski. I jest możliwość pokazania się też w innym repertuarze.
Matinkò cëdnô jest szczególnie mi bliska, ponieważ jestem na każdym odpuście w Sianowie. Moi rodzice stamtąd pochodzą i dlatego Sianowo jest mi bliskie.
Nigdy nie śpiewałam takiej piosenki i bardzo mi się podoba. Melodia jest religijna, to jest jakby taka modlitwa do Maryi.
Jak ją pierwszy raz usłyszałam, pomyślałam sobie, taka dziwna piosenka, Ale potem spodobała mi się melodia, szybko trafia w ucho i myślę, że będzie super.
Karno Fermata z żukòwsczégò gimnazjum spiéwô le jeden dokôz. Razã je jich jaż 15 pòłączonëch narracją ò dzejach sanktuarium i kùltu Królowi Kaszëb. Wëstąpi kòle 150 wëkònôwców. Finał mdze 19 lëpińca na òdpùsce.